Cześć kochani, witam was serdecznie, Poteito z tej strony. Witam was w kolejnym halloweenowym tytule, mianowicie nazywa się ta gra Darq Complete Edition. Ostatnio była do odebrania na Epic Games za darmo. Linka zamieszczę wam w tutaj w opisie filmu, jeżeli byście chcieli. No już na samym początku muszę wam powiedzieć i postaram się przyciszyć, żeby nie, nie udzieliło się tutaj na YouTubie prawo autorskie. Przepiękna muzyka, piękne skrzypce, Jezus, jak mi się to podoba, śliczne po prostu. Gra sprzed dwóch lat, całkiem świeża. Jest to y, gra typu Limbo. Y, nie wiem, czy też graliście w ten tytuł, czy nie. Troszeczkę zagadek również logicznych. Y, cała fabuła opiera się na tym, iż pewien chłopiec Lloyd, z tego co pamiętam się nazywa, y, zdaje sobie sprawę, że jest w świadomym śnie. Problem jest taki, że nie umie się z niego obudzić. I w nim zostaje. I naszym zadaniem jest z niego się wydostać. Także zaczynamy. Nowa gra. Tak. Na pewno. O! Ni z gruchy, ni z pietruchy, tak? Już możemy chodzić? O! A to ci ciekawe. Fajna, taka mroczna stylistyka. Bardzo mi się podoba. Teraz sobie możemy podgłośnić. Powiedzmy na trzydzieści. Jak muzyka będzie za głośno czy coś, to po prostu wtedy ściszymy. O! A, czyli na E mamy interakcję. Bajer. Dobra, jednak ściszymy, bo tutaj widzę, że... O, dobra, i kontynuuj. I co teraz? Już teraz śpimy, tak? Na spacji zmieniamy perspektywę, ale bajer. Jaki fajny w ogóle ten pomysł git. Wow. Tu coś możemy dotknąć. Aha, i za nami się tworzy most. Taki posępny mały człowieczek. Taki z oddali, taki trochę Voldemortek. Bardzo mi to przypomina e, animację Tima Burtona. Gnijąca panna młoda i tak dalej. Ale bardzo. I nawet takie... Hmm. Zobaczymy w trakcie. Aha, tutaj to się zamyka. Tu nie mogę wy... A tu... Aha, tylko na boki. Hmm. Czyli tutaj on nie mógł wejść. Oj, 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 oj.
Aha, a tutaj z kolei też nie możemy. Czyli muszę się wrócić na górkę. A skoczyć na przykład, czy coś? Nie da rady? Nie da rady. No to muszę to chcąc, nie chcąc podnieść. O, i tutaj do góry iść. Hopka. I coś tutaj mu się zaczyna wymykać spod kontroli z biegiem czasu. Także się spodziewam niezłych bęcków. Koło zębate. Znaleziono nowy przedmiot. O! Na I mamy ekwipunek. To ja może sobie najpierw zobaczę, jakie tutaj są w ogóle e, klawiatura. Spacja po ścianie. Bieganie shift. O, skradanie się C. Ekwipunek I. A, to... O kurwa. Ale się przestraszyłem. Ojejku. Głośne dźwięki, czyli C się skradamy. Ale to było super. Przestraszyłem się, naprawdę ten dźwięk mnie zabił. Ja mam strasznie wrażliwe uszy na, na dźwięki. Nienawidzę w sumie nawet, powiedziałbym wam szczerze, siedzieć w kinie, kiedy jest za głośno, bo boli mnie to po prostu. Za ostre dźwięki ranią mój słuch. I często mnie nie straszy sam horror, tylko sam dźwięk. Jest cisza, cisza, nagle BUM! Tak jak to było tutaj. Jednak sobie to chyba ściszę. <laughs> Tak na dziesięć procent, bo inaczej to je wykituję. Ale powiem wam, no... Psychologiczna gra będzie. Bardzo mi się to podoba. Troszeczkę mi to też przypomina e, tą złowrogą Alicję w Krainie Czarów. Gra. Też chciałbym ją. Alice Madness Returns, czy coś takiego. Chciałbym również w nią zagrać. Tutaj też możemy włożyć koło. O, tutaj nam się opuszcza coś innego. Trzeba mieć klucze. A, i czyli ten klucz musimy przedostać tutaj na dół. Uwielbiam. Uwielbiam po prostu coś takiego. No to jest... Niech żyje logika.
O, i siup, i mamy. I weź kluczyk. Emblemat z kluczem. Znaleziono nowy przedmiot. Możemy zabrać kółeczko? Możemy, bo nam się przyda tam na górze. Poproszę, żebyś zmienił położenie. A myślałem, że zawsze jak będziemy biegać, to nas zaskoczy ten dźwięk. Ale wygląda na to, że to akurat w dobrym momencie się stało. Tak po prostu miało być. Weźmy kółeczko. Tutaj nadal nie przejdziemy. Tutaj emblemat nie pasuje. A gdybyśmy stąd zabrali koło i wsadzili tutaj. Nie, to chyba nic nie da. Mm-mm. Czyli nadal tacy posępnie musimy iść. To sobie podnieść. O, a tutaj do góry się nie dostaniemy? Dostaniemy się, no właśnie. Tak mi się wydawało. Ale to jest sztos. Bawić się tak izometrią. Zabierzemy sobie teraz ciebie. Dużo jest tutaj dzbanuszków, których nie możemy ani ruszyć, ani... Wolę tak powolutku. Nigdy nie wiadomo, co tutaj będzie za rogiem. Koło zębate jedno. A dobra, pobiegniemy na sprincie. Dum! A jednak nie. Myślałem, że to tak działa. No właśnie. O, żeż ty. O kurczę. Przestraszył mnie. Kim on był? Co on chciał? Czy to było moje drugie ja? Czy to był mój enemy?
Nie idź na tych malutkich nóżkach. No, w razie czego mam dziwne wrażenie, żebym sobie z nim nie poradził. Taka mała istotka, wątła jak ja. A w klawiszologii nie mówią, że możemy atakować, <laughs> więc najprawdopodobniej byłbym bezbronny. Jezu, to noże na tym jakieś były? Czy ja dobrze widziałem? Okej, zamykamy sobie właśnie drogę ucieczki. Okej, duży czerwony przycisk. Śmierć. Teraz na Ankh. Na oko. Znowu na śmierć. Dobra. I znowu na klucz. <laughs> Ja już teraz jestem uodporniony. Ja tylko czekam na ten najgorszy moment. Co będzie, jak cię zabiorę? Koło zębate. Nawaliło nam teraz zasilanko. Podejrzewam, że nie będzie prądu w tamtej części. Teraz nam się chyba przyda kucanko na badanko. Albo dobra, jolo tam. O, dzień dobry. O! <gasps> To razi prądem! Aha, to mnie zabija. A, rozumiem, czyli nie możemy się... Trochę jak Silent Hill. Taki czuję klimat. Nie wiem, czy wy też. Taki trochę one jak piramida głowy. Tylko że on nie świecił. Niestety. Kliknijmy sobie to. Czy w sumie ja muszę tutaj iść? Co ja w ogóle mam? Jedno koło zębate, jedno jedyne. Które zabrałem stamtąd. Czy ja potrzebuję iść tutaj?
No dobra, sprawdźmy. No. Chyba jednak nie. Będziemy troszeczkę się tutaj kręcić. Tu nadal nie przejdziemy, rozumiem. Jeszcze raz pójdziemy sobie tutaj. Chyba że ja muszę przejść, tak czy inaczej, wiecie, koło tych świecących kobiet. Mi się wydaje, że tak coś koło nich chyba tam jest. O, zniknęły. Albo i... A. Czy one tutaj są? To to, słuchajcie, na bieżąco też się zmienia. O, i tutaj już nie ma awarii. Ale z powrotem włożyć go nie mogę. O, ich już tutaj nie ma. Za chwilę pewnie coś mi wyskoczy tutaj w kolejnym pomieszczeniu. Nie mogę się tak spieszyć. Muszę... Hmm, to pewnie tylko moja wyobraźnia. Nic tak naprawdę tutaj nie ma. Chyba. Dobra, póki co żyjemy. Weźmy, włóżmy jedno kółeczko. Drugie kółeczko. No i trzecie kółeczko. Pięknie, machina ruszyła. Dźwięki oczywiście jak zwykle niepokojące. O kuwa. <gasps> Piramidogłowe się wkurzyły. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Przepraszam. A, przeszedłem dalej. Włączyły mi się przez przypadek klawisze trwałe. Przepraszam serdecznie. Ja to wytnę. Eee, przepraszam, ale to jak za dużo się razy shift wciska, to wtedy właśnie powstaje ten błąd. A, jak fajnie zegar szybko. A ja teraz śpię, czy, czy, czy nie?
Ale mamy drugi rozdział, więc to już jakiś sukces. Hmm. No dobra, zróbmy tematycznie. Pierwszy rozdział skończony. W następnym odcinku odwiedzimy drugi. Mam nadzieję, że się wam gra podoba. Mnie bardzo zajarała. Jezu, bardzo mnie to ciekawi. W ogóle ten zegar teraz zaczął w drugą stronę. Teraz ćwierć i on tak powoli staje. Może to jest czas, kiedy... A, dziwne. Dobra, bardzo mnie ona zaintrygowała. Fajna, mroczna, w sam raz na Halloween. Polecam wam. Jak możecie, to pobierajcie. Trzymajcie się gorąco. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.